Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale YouTube i dzisiaj w takich pięknych okolicznościach przyrody zapraszam Cię na następny odcinek serii Obudź w sobie supermoce, czyli 13 dziecięcych nawyków, gdzie przeprowadzam Cię przez 13 dobrych nawyków, 13 takich dobrych postanowień Twojego dziecka i dzisiaj już jesteśmy przy 12 nawyku, czyli będziemy wchodzić w supermoc dbania o zdrowie. Ja nazywam się Joanna Pacula-Nowak, czyli ZenMama i jestem rodzicu i opiekunie dziecka tutaj dla Ciebie, aby wspierać Cię w tej pięknej przygodzie, jaką jest towarzyszenie dziecku w jego rozwoju i w poszukiwaniu jego potencjału. Ale teraz przechodzimy już do 12 odcinka, czyli do 12 supermocy Twojego dziecka, jaką jest dbanie o zdrowie. Jeżeli zastanawiasz się, jaki kraj jest najzdrowszym krajem na świecie, to powiem Ci, że w 2024 według indeksu zdrowia opracowanego przez Bloomberg była to Hiszpania. No ale to łatwe, prawda? Dużo słońca, dobra dieta, częste przebywanie na świeżym powietrzu. Ale ja dzisiaj, rodzicu, opiekunie dziecka, chcę powiedzieć Tobie, jak to Ty możesz wdrażać takie zdrowe nawyki Twojego dziecka i dbać o to, aby ono było zdrowe na co dzień. Jeżeli mówimy o wdrożeniu jakiegokolwiek nawyku w życie Twojego dziecka, to zaczęłabym najpierw od przyjrzenia się, jakie nawyki, jeżeli chodzi o zdrowie, mam ja i moja rodzina. Ponieważ najważniejsze w wychowaniu dziecka jest uświadomienie sobie jednej rzeczy. Dziecko bacznie nas obserwuje i tak naprawdę kopiuje nasze zachowania. A jeżeli nie zachowujemy się w dany sposób, to ono również to kopiuje. Jeżeli chodzi o naszą dietę, jakie rzeczy znajdują się w naszej lodówce, jakie rzeczy lądują w naszym koszyku zakupowym, to taki pierwszy element, gdzie możemy od najmłodszego wieku dziecka wdrażać właśnie dobry nawyk. Polecam Ci zrobić razem wieczorem po prostu taką naradę, jeżeli chodzi o Waszą listę zakupową i niech każdy z domowników opracuje taką swoją najzdrowszą listę takich smakołyków i niech to będzie Wasza podstawowa lista, czyli zawsze jak idziecie do sklepu, te rzeczy lądują w Waszym koszyku. To od Ciebie, rodzicu, zależy, co w Waszym koszyku zakupowym się znajdzie i to od Ciebie też, rodzicu, zależy, jak Twoje dziecko podejdzie tutaj do takich swoich nawyków żywieniowych. Moje dzieci od najmłodszych lat próbowały tego, co jemy my i nigdy nie było tak, że przygotowywałam posiłki dla nas, dla osób dorosłych, a dodatkowo dla dzieci mniej posolone, mniej przyprawione. Tak samo, gdy podróżowaliśmy i zwiedzaliśmy różne kraje, moje dzieci razem z nami próbowały tradycyjnych posiłków z danego kraju. Czyli jeżeli byliśmy w Paryżu, to zgadnij, moje dzieci spróbowały oczywiście ślimaków. A gdy byliśmy w innym kraju, próbowały czy to frutti di mare, czy jakichś okolicznych po prostu smakołyków i dzięki temu poznawały kulturę nowego kraju, ale również przygotowywały swoje kubki smakowe do tego, aby właśnie być otwartym na różne smaki, no i oczywiście, aby zdrowo się odżywiać.
Drugim takim bardzo ważnym elementem, jeżeli chodzi o dbanie o zdrowie i wdrażanie zdrowych nawyków, jeżeli chodzi o Waszą codzienność, jest przebywanie na świeżym powietrzu. Kraje skandynawskie są mistrzami, jeżeli chodzi o przebywanie na świeżym powietrzu i bardzo warto kopiować te dobre nawyki. W Szwecji, w Norwegii czy w Finlandii już w żłobkach i w przedszkolach dzieciaki mają nocowanie w trakcie przedszkolnego dnia właśnie na tarasie w przedszkolu albo wręcz w jakimś parku albo w lesie. Przebywanie na świeżym powietrzu to oczywiście hartowanie odporności dziecka, a wzmocnione ciało to też wzmocniona odporność psychiczna. Aby pomóc Twojemu dziecku w budowaniu takich zdrowych nawyków, bardzo ważne jest to, aby ono codziennie przebywało na dworze, bo pamiętajmy, nie ma złej pogody, co najwyżej jest złe, nieodpowiednie ubranie. Twoje dziecko bardzo bacznie obserwuje Twoje nawyki żywieniowe i też Twoje nawyki, jeżeli chodzi o aktywność sportową. Zima jest takim niesamowitym czasem w roku, gdzie można naprawdę bardzo różnorodne aktywności sportowe zaprezentować Twojemu dziecku. Ja znajduję się teraz w Alpach na nartach. Moje dzieci właśnie szusują za mną gdzieś na którymś stoku, nawet nie wiem, powiem Ci na którym. Natomiast zima to nie tylko narty. Mamy bardzo dużo możliwości, na przykład możemy jeździć na sankach, możemy jeździć na łyżwach, możemy wędrować w zimę po górach, możemy nawet zimą jeździć na rowerze, jeżeli mamy odpowiednie ku temu opony. Im wcześniej pokażesz dziecku różne sporty i różne aktywności sportowe, tym bardziej Twoje dziecko będzie mogło poznać siebie i swoje predyspozycje. Moje dzieci od najmłodszych lat miały już na nogach łyżwy, miały na nogach narty, próbowały różnych aktywności sportowych, jeżeli chodzi o zimę. Tak samo w lecie. To, co wypróbowaliśmy my, od razu proponowaliśmy naszym dzieciom. I to wcale nie znaczy, że dziecko będzie dokładnie tak samo zafascynowane daną dyscypliną sportową, którą uwielbiasz ty, ale chodzi o to, żeby od najmłodszych lat pokazać dziecku, że to jest bardzo dobry nawyk. Uprawiając sport i przebywając na świeżym powietrzu, ujawniają się u nas hormony szczęścia, czyli endorfiny, a kortyzol, czyli hormon stresu, znacznie spada. Czyli nic nie stoi na przeszkodzie, aby wyjść na świeżym powietrzu, pobawić się w śniegu, zbudować bałwana, pobiegać, pospacerować, a jeżeli masz taką możliwość, załóż narty, załóż deskę albo weź po prostu sanki i zaproś Twoje dziecko właśnie do tej pięknej zimowej zabawy.
Ja za sekundę wracam już na stok, ale chcę Ci powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że praca nad tym 12. nawykiem, czyli dbanie o swoje zdrowie i wspieranie dziecka w budowaniu tego nawyku naprawdę zaprocentuje w przyszłości. Dziecko będzie bardziej takie wyważone psychicznie, będzie miało większą odporność i Wy jako rodzina, spędzając ten czas razem, oczywiście bardzo wzmocnicie swoje relacje. Pozdrawiam Cię serdecznie, a za tydzień widzimy się już w ostatnim odcinku z tej serii. Jest to odcinek, w którym opowiem Ci o super mocy, jaką jest synergia. Zapraszam Cię serdecznie i wracam na stok.